Wzrasta nam ZUS, moi drodzy. I cyk, dwa koła co miesiąc z naszej kieszeni na to, żeby szpitale nie miały długów, a długi tak będą miały, bo te pieniądze pójdą na podwyżki pensji dla lekarzy, a dziewięćdziesiąt procent kosztów całego szpitala to są właśnie pensje szpitalne. E, decyzje ostateczne w tej kwestii, że do dwóch tysięcy dla ludzi, a prawie dwa tysiące trzysta dla przedsiębiorców będzie wynosiła comiesięczna składka zusowska. Te decyzje zapadły w zeszłym tygodniu, więc to są decyzje niepopularne, stąd już wiemy, skąd wzięły się tematy zastępcze typu terroryści, którzy nie wysadzili pociągu, których nikt nie widział, e, leje po bombach, których nikt nie odnalazł, karty SIM, których nikt nie wyśledził i ludzie, których nikt nie złapał tak naprawdę. I mam tylko nadzieję, e, moi drodzy, że wasze pensje są pensjami netto, bo jeżeli są w umowach wpisane brutto, no to dostaniecie jeszcze bardziej po tyłku. Trzymajcie się, cześć.